Kopa wspomnień. Reportaż Grzegorza Żeglenia.
Prosimy o zajęcie miejsc. Witamy wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Uroczystość, która uświetnia istnienie od lat 60. Liceum Ogólnokształcącego w Szprotawie.
Ja Pawła nie poznałem, a on mnie poznał.
Ja ciebie pierwszy raz zobaczyłem przy okazji jakiegoś swojego wystąpienia, a nie miałem wątpliwości, że to jest pan tak Kazimierz. Natomiast pozmienialiśmy się niestety i ja na przykład dzisiaj miałem wielkie problemy, żeby kogokolwiek poznać.
No, miłe spotkanie i cieszy mnie to, że po latach spotykamy się, poznajemy się. No i możemy powspominać to, co tutaj się przeżyło w czasach młodości.
No to były nasze najlepsze lata, młode lata. Przede wszystkim wspominamy najbardziej w tej chwili, że mamy przyjaciół. Mamy przyjaciół do tej pory, z którymi możemy się spotkać. Tym bardziej jeszcze jest to przyjemne, że spotkałyśmy się po 30 latach.
Ja jestem pierwszym w tej szkole, który zdawał maturę. W 1945 roku było prywatne gimnazjum i liceum przy Placu Kościelnym. Dużo osób zdawało po raz pierwszy maturę, o których trzeba pamiętać.
Raczej tragiczna historia, to mi się przypomina, bo ja tu przybyłem w tym akurat czasie, kiedy całą 10. i 11. klasę aresztowano pod zarzutem spisku przeciw Polsce Ludowej. Były wyroki śmierci, po 12, po 14 lat więzienia. Niektórzy wyszli później w 56 roku.
Rok 48. Ludzie przyjechali z Syberii, z Zabuga. W klasie naszej byli ludzie, którzy mieli lat 18, 30 i 45. I tu przede mną stoi pan Jacewicz Roman po Syberii, pan Józef Ciastoń po Syberii, pan Wierzbicki Franciszek koło Syberii, którym Polska dała wykształcenie, bo gdyby jej nie było, to oraliby pługiem za Bugiem do dzisiaj. Taka jest rzeczywistość.
Szanowni koledzy, drodzy moi byli uczniowie. Wylądowałem tutaj z Warszawy w roku 1947 i rozpocząłem pracę w szkole podstawowej numer 1, która w ten czas mieściła się właśnie na ulicy Niepodległości. Powstała jedenastolatka. Wspaniała to była praca, mimo że miałem uczniów z tego samego rocznika. Jeden z nich siedzi tutaj na przodzie, Edziu Skowroński. Cieszę się serdecznie, że mogę tutaj z wami gościć.
Przepraszam, że przeszkodzę, ale co tak panie studiują przy tej tablicy?
A wspominamy własne lata.
Jakie to były lata?
No chyba najradośniejszy okres. Beztroski, a jednocześnie dosyć taki ambitny. Bardzo przyjemnie, po prostu było dzieciństwo i młodość w tej szkole.
Ja również bardzo mile wspominam, przyjaźnie.
Refleksje, prawda, co się wyniosło ze szkoły, co to dało w życiu. Ja na przykład po 30 latach dopiero jestem tutaj, jestem w centralnej Polsce. A teraz po tylu latach przyjeżdżam, podróż sentymentalną, prawda, popatrzę.
Ja mam na imię Aniela. Skończyłam ogólniak w 1968 roku, no i mam wspaniałe wspomnienia. Przyjechałam z Nottingham. <laughs> Musiałam sobie wziąć tydzień wolnego, bo miałam 6 tygodni i nie było zjazdu. Akurat teraz wypadł w tym tygodniu, także przyjechałam tylko na zjazd.
No, jestem pierwszy raz na zjeździe. Wrażeń bardzo dużo, na gorąco przeżywam pewne sprawy, przypominam sobie.
No, najbardziej te chwile, które były wesołe, prawda? Ja pamiętam najbardziej zabawę, wieczorki taneczne. Nie wiem, czy koledzy chodzili, czy nie chodzili. Ja chodziłem na wieczorki taneczne i to najbardziej pamiętam. I dziewczyny.
To wspominanie to ja na przykład z kolegą, którym się no tak jakoś trochę lubiliśmy się, kolegowaliśmy, a nie widzieliśmy się prawie 40 lat. To w ogóle, mimo że się tam nasze drogi gdzieś, jeden uniwersytet i mieszkał też pewien czas tu w Lubsku, jak się dowiaduję, ale ja myślę, że to jakieś takie wspomnienia to nie o suchym pysku po prostu.
Czy to pierwsze spotkanie po tylu latach?
Z kolegą tak.
Ja nie wiem jak wy, ale no ja na przykład się z wami widzę po raz pierwszy. Większość klas jest nieobecna. Można jedynie coś tam nawiązać o sobie, coś powiedzieć i tak dalej. No nie można w 5 minutach opowiedzieć o całym swoim życiu, bo to tyle prawie minęło.
Witamy serdecznie w imieniu uczniów wszystkich absolwentów Liceum Ogólnokształcącego imienia Bolesława Chrobrego w Szprotawie.
I pracowników
Mamy świadomość, iż w tej sztafecie pokoleń to nam przypada teraz trzymanie pałeczki.
Witamy maturzystów lat 40.,
Witamy maturzystów lat 50., 70., 90.
60., 80. i tych, którzy opuścili naszą szkołę już w XXI wieku.
Matura była wspaniała. Bardzo żeśmy przeżywali, bardzo nerwowa. Dlaczego? Bo ja się uczyłam wszystkiego wzrokowo. Jeżeli coś, jeden wyraz zapomniałam, w którym miejscu leżał, to później nie mogłam ruszyć z miejsca.
Wie pan, ja do dzisiaj maturę wspominam. Jak mam zły sen, to śni mnie się, że mam zdawać maturę z matematyki i budzę się w ogóle spocony, zmęczony i mówię: Jezus, dobrze, że już to się stało dawno temu.
Do matury podchodziliśmy spokojnie. Nie przypominam sobie, żeby jakieś były większe problemy. Wiedzieliśmy, że zdamy.
No to było takie duże przeżycie, uważam. Takie przygotowanie się do matury, no, przeżycie matury, no i potem taka radość, satysfakcja z tego, że już się jest dorosłym, bo to się nazywało egzamin dojrzałości, bo my kończyliśmy maturę w wieku 18 lat, a więc stawaliśmy się dorośli, gdy zdaliśmy maturę.
Czy ta matura jakoś inaczej wyglądała niż dzisiaj?
To znaczy wtedy matura to był oczywiście był stres, prawda, jakieś tam, prawda, no to jak to myśmy byli młodymi ludźmi, ale matura nie rzutowała tak jak w tej chwili, prawda, czyli nauczyciele oceniali nas po efektach pracy całości, bo ja na przykład to wprost mogę powiedzieć, że ja z języka polskiego zdawałem poprawkową maturę i tylko i wyłącznie podejście nauczycieli, że mi nie przyblokowało całej pracy, prawda, zresztą myśmy chodzili 11 lat do tej samej szkoły tutaj, podstawówka do tego i nauczyciele ewaluowali z nami, prawda, w podstawówce nas uczyli, na przykład moja wychowawczynia z pierwszej klasy egzaminowała mnie z języka rosyjskiego na maturze. W podstawówce w pierwszej klasy była moją wychowawczynią, to na maturze, gdzie zawsze miałem z rosyjskiego trójkę, to mi postawiła piątkę. Aż jak wyczytali, to myślałem, że mnie oblała.
A czy pamiętacie Państwo tematy maturalne?
Z języka polskiego temat życie na wsi na podstawie chłopów. A ponieważ mieszkałam na wsi, więc to był temat, który bardzo spodobał mi się.
Było coś z Mickiewicza, wiem, że pisałam, ale nie pamiętam dokładnie.
W 1968 roku zdawaliśmy maturę, to tam były jakieś rozruchy chyba w Poznaniu, coś, młodzież jakaś ruszyła i my pisaliśmy z Mickiewicza. Wiem, że to się coś wiązało, tak, tylko że to polityki nie można było wtedy poruszać, także to się pisało Ale tylko takie tematy związane z Mickiewiczem, ale po prostu nie sprawy polityczne.
Ja pamiętam, bo ja zdawałem trochę później od was, ja pamiętam, jak mało mnie nie wyrzucili z polskiego, ale to akurat już było taki pociąg do prawa zdolności. Mianowicie był taki jeden z tematów, położenie klasy robotniczej w literaturze okresu międzywojennego. I pani, jedna z pań uczących polskiego, tak po cichu, ale żeby wszyscy słyszeli, na podstawie jakich trzeba tam dzieł pisać, przedwiośnie tam i tak dalej. I mówi pamiątka z celulozy. A na to ja mówię, ależ pamiątka z celulozy została napisana po wojnie. I wtedy wszyscy na mnie tak spojrzeli, mało mnie wyrzucili z klasy. I miałem rację, bo podobny temat o logicznym myśleniu miałem na egzamin na prawo.
Ta pani, która tutaj stoi koło mnie, czyli Krystyna Bogdańska, była od tamtej pory jest, przepraszam Krysiu, od tamtej pory jesteś najlepszą koszykarką.
Cudownie. I nauka, i przyjaźnie, i rozrabianie, także wszystko było piękne.
Koleżanka była koszykarką, ale nie przegrała tego okresu.
No, ja muszę powiedzieć, że okres, kiedy ja grałam w koszykówkę, to był zespół MKS Czarni Szprotawa, który do tej pory przetrwał. I z tamtych czasów były też dziewczyny, które walczyły na Mistrzostwach Polski młodziczek, juniorek i tam zajmowały nawet dosyć zaszczytne miejsca. A w tamtych czasach, tych świetności 20 lat temu, to muszę powiedzieć, że tak jakoby się stworzył zespół ludzi i wyrosło akurat 5 takich dziewczyn, a wiadomo, że do dzisiaj Szprotawa się chlubi, że tutaj gra Grażyna Jaworska-Seweryn, gra Irena Linka, gra Krysia Badocha. Były to dziewczyny, które do tej pory, w zeszłym roku było 60-lecie koszykówki i jak pięknie, jak znalazły się znowu na parkiecie. To jest dumą tej Szprotawy, że powstały te podwaliny koszykówki. Myślę, że tamte czasy rzutują na teraz, że jeszcze żyją ludzie, którzy trenowali w tamtym czasie i to jest jakby taki zryw Szprotawy.
No что, Володя, начинаем? Proszę Państwa, to będzie Okudżawa, modlitwa. Пока земля вертится, пока есть так чи сяк.
O, te moje czasy to są bardzo odległe, to jeszcze sprzed ilu? 50 lat tutaj. Byłem tutaj dyrektorem tej szkoły w latach 54-59.
No i dużo absolwentów, widzi pan, spotykamy się z absolwentami, bardzo przyjemnie, bardzo miło wspomnieć sobie te młode lata jeszcze, prawda? Oni wspominają młode i nas wspominają jako bardzo wymagających nauczycieli, no ale mówią, że to na dobre im wyszło.
Bardzo mile wspominam. Nie za długo tu byłam, ale jestem dumna z moich absolwentów, którzy tak daleko zaszli, którzy mają takie sukcesy, a najważniejsze, że są dobrymi, mądrymi ludźmi. A pracowało mi się tu bardzo mile, była to moja pierwsza praca. Jeździliśmy na wycieczki rowerowe, chodziliśmy, nawet tego Bartka zaliczaliśmy. Uczyliśmy się tańczyć, uczyliśmy się zachowywać, no bardzo dobrze było.
Ja się tak bardzo kochałam w jednym nauczycielu. No on był naszym kierownikiem internatu i nigdy o tym nie wiedział, a ja do dzisiaj jak patrzę na niego, to coś mi drga.
Taka platoniczna miłość.
Tak, a niestety, bo tego. To był bardzo przystojny pan i jest do dzisiaj tak. No.
Sytuacje polityczne też nas prześladowano. Na przykład był rok, gdzie zabrano nam dwóch kolegów z klasy i jednego na przykład zabili we Wrocławiu, ubowcy. I to jest najbardziej przykre wspomnienie dla mnie.
A pamięta pani, jak się nazywał?
Tak, Bronek Kozak.
No ja go znam bardzo krótko zresztą, bo ja jak w 49 roku przyszedłem do tego gimnazjum, to Bronek tutaj był już, nie? No i przez rok on był w 10, ja byłem w 9 klasie, a później nas przymknęli, mnie też. Jako koledzy to my na piwo często chodzili, to owszem, nie?
I o czym rozmawialiście wtedy?
Różnie to było, przeważnie to były dziewuszki, tam takie życie normalnie młodzieńcze, nie? Przeważnie tylko życie młodzieńcze.
Bronek Kozak. Bardzo serdeczny, dobry, koleżeński był, bardzo sympatyczny był, niewysoki chłopiec, szczupły i bardzo lubiany. Ja nie wierzyłam w to, że on nie żyje. Ja mówię, może go na Sybir wywieźli, może coś takiego, a później dopiero dowiedziałam się, że on nie żyje. Tak było mi bardzo przykro i do dziś ciągle bardzo serdecznie go wspominam i nam wszystkim jest ciągle przykro, że jego nie ma wśród nas.
Właśnie teraz chcielibyśmy, zgodnie z polską tradycją, zaprosić Was raz jeszcze do wspólnego poloneza. I mamy nadzieję, iż dzisiejszy wieczorny bal również nim się rozpocznie.
A my tymczasem pięknie dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Mamy nadzieję, iż pozostanie on w Państwa pamięci na kolejne lata.
W moim przypadku po 30 latach przyjechałam do Szprotawy. No, miłe spotkanie i cieszy mnie to, że po 30 latach spotykamy się, poznajemy się. No i możemy powspominać to, co tutaj się przeżyło w czasach młodości. A na pewno były to miłe, przyjemne, jak dla każdego człowieka wspomnienia z młodości.
Przede wszystkim wspominamy najbardziej w tej chwili, że mamy przyjaciół. Mamy przyjaciół do tej pory, z którymi możemy się spotkać. Jest to naprawdę bardzo przyjemne. Tym bardziej, że spotkałyśmy się po 30 latach. Jesteśmy z rocznika 75-76 i zapraszamy naszych wszystkich kolegów i koleżanki na następne spotkanie.